<clears throat> Dobra, w chuj mocne jest to zdjęcie. Uwaga. Widzowie, cały dzień w robocie, no a jaka robota, no to charakterystyka pracy jest różna, no ale uwaga, wysyłam.
What?
Albo pokazuję po prostu. Nie jesteście gotowi. <laughs> To jest tak random zdjęcie. Ja pierdolę. Jak ja mam... I powiedzcie mi, jak ja mam wracać do domu normalnie na przykład. Wiesz, o co chodzi? Wypoczęty na streama. Jak ja rano wstałem, niewyspany, bo 10 godzin na kiku, na kurierce z bratem za granicą, żeby kurwa na chleb było. Chopie, pobudka po 5 godzinach, notariusz, jeszcze zapomniałem przecież, że trzeba zabrać ditkę, że musieliśmy czekać na mrozie, marznąć. A potem cały dzień w robocie, takie rzeczy kurwa jeszcze w robocie. Tego typu filmy, no. Kupiliśmy halę, widzowie, wiecie, bo będziemy nagrywać teraz lepsze filmy w hali. <laughs> Widzowie, musieliśmy kupić halę, bo po prostu, no będą teraz produkcje filmowe. <laughs> Jak ja to kurwa dzisiaj zobaczyłem, to mi się kurwa, mózg mi kurwa o 180 stopni wyjebało, nie? No ale chuj, no będzie w niedzielę. <laughs> Ja pierdolę, mnie bawi to zdjęcie. <laughs> Ja chyba je wysyłam do Kierasa i piszę, że ma być okup, kurwa, w aucie czekać na...
Buchale Sims Maciasa?
Gdzieś w rynku w Poznaniu, albo go nie wypuszczę. I to robię teraz. Kiero Sport. O. <laughs> Wysyłam zdjęcie. <laughs> Jeśli chcesz zobaczyć go jeszcze kiedyś żywego, <laughs> zostaw 100 tysięcy w nieoznakowanych banknotach
Jezus podkreślenie CRP.
na parkingu Galerii Pestka. W koszu obok windy. No i proszę bardzo, stuwa. No, najlepsze jest to, że <laughs> Patryk wie, że dzisiaj będziemy kręcić takie rzeczy, gdzie będzie musiał być do gaci. <laughs> O, emotka.
Ej, wy pasję nagrywaliście czy o chuj zapierdala?
Ja pierdolę. On wiedział, że dzisiaj będzie nagrywane rzeczy, gdzie będzie musiał być w gaciach. On się kurwa rozbiera i ma dziurę na pół gaci, tak że mu wystaje jajo. I on kurwa oczekuje, że gumiś się będzie trudził, żeby to nagrywać tak, żeby nic nie było widać. No ja pierdolę, no. Zero profesjonalizmu w tej robocie, kurwa, nie. Ludzie, kurwa, dyrektor planu, kurwa, brief taki wyjebał, a potem takie kadry są, takie obrazki się rodzą, no. To nie jest łatwa robota. Ale motka fajna. <laughs>